Dzisiaj? Dzisiaj sad dla mnie jest taką odskocznią, takim relaksem, jaki doznaję, nie wiem, jadąc na rowerze i nie myśląc o niczym innym. Być może, że przez to, że prowadzę działalność gospodarczą niełatwą, to ta praca w sadzie jest dla mnie relaksem. Krótko mówiąc, jak patrzę na tą zieleń, na tą żywą zieleń, na to, że nie omarzły te owoce, że one tutaj zaczynają rosnąć, no to się cieszę, no bo każdy owoc, czy tam każde istnienie, każde rozmnożenie, no to cieszy. Coś takiego mam w naturze i nawet jak kiedyś studiowałem w Krakowie to sadownictwo, no fajnie było tam na tym uniwersytecie rolniczym, ale jak wracałem i uwidziałem, jak już się przechyliło tu w stronę Łącka, jak uwidziałem te tereny, te sady, tę zieleń, no to aż serce rosło. No, gdzieś to jest w człowieku takie zamiłowanie. Może wrócę jeszcze i powiem tak, że no urodziłem się w sadzie i pewnie dlatego mnie do tego cały czas ciągnie, choć nie zawsze mam czas, żeby te swoje marzenia spełniać. Dzisiaj to by się chciało i działalność prowadzić, i w sadzie robić, no ale człowiek jest jeden, nie ma się tyle mocy, żeby to ogarnąć. No, uprawa jabłek <laughs> polega na tym, żeby wsadzić te drzewko czy tego patyczka, jak to kiedyś tam mówili. I tak naprawdę fajne kiedyś było działanie tutaj u nas w szkole, że na przyrodzie kazywali wsadzić nam jabłonkę. Nie tak dawno też jeździłem do szkoły podstawowej, do naszej wsi tu w Zarzeczu, gdzie pokazywałem dzieciom i pani nauczyciel, jak to drzewko odpowiednio wsadzić i przyciąć. No i od tego by trzeba było zacząć, żeby ludzi namówić do uprawy sadów. No nie każdy to będzie chciał robić. No ale choćby co dziesiąty z tych, co to oglądają, słuchają, kontynuował, no to jakieś zamiłowanie będzie. No klimat nasz tutaj łącki i polski, no sprzyja takim uprawom. Przecież my tu nie będziemy sadzić bananów, czy kiwi, czy jakichś tam innych wynalazków, pomarańczy, bo to jest inny teren. I dziś by mi się marzyło, żeby te owoce, które rosną w polskich sadach, były tak zagospodarowane, co by numer jeden na świecie sok to był sok jabłkowy, a nie pomarańczowy, jak to jest dzisiaj. Nie?
Nie każdy ma możliwość w mieście czy w niektórych większych miejscowościach. Ktoś, kto nie ma też ziemi, nie ma szans założyć sadu, ale w takim razie to dobrze by było już od młodzieńczych lat wziąć, zaprosić do gospodarstwa, co niejednokrotnie się u nas tutaj działo, u mnie, nawet między tymi tutaj starymi drzewami. Przychodzili uczniowie szkoły podstawowej czy gimnazjum pozbierać sobie te owoce. I wtedy już się takie, jak on nie musiał uprawiać, a przyszedł i zbierał te jabłka z tego drzewa, na innym drzewie jakieś inne, jak się ich uczyło, żeby tymi jabłkami nie rzucać, że z tym trzeba delikatnie postępować, no to już się trochę nauczyli. Niektórzy chcieli takie prosto z drzewa próbować. Wiadomo, że nie każdą odmianę da się zjeść zaraz po zerwaniu, ona musi trochę podojrzewać, ale to już jest jakby taki zaczyn, który powoduje chęć spożycia tego jabłka, spróbowania tego, co tu rzeczywiście urosło. Co to znaczy dobre jabłko? No, nad gustami się nie dyskutuje, ale <laughs> dla mnie dobre jabłko to jest jabłko jędrne, wyrośnięte, ale nie przerośnięte i o odpowiedniej kwasowości. Są konsumenci, którzy lubią jabłka słodsze, no to to już jakby powiedzieć dobór odmian, co kto chce zjeść. No i wydaje mi się, że dzisiaj ta produkcja sadownicza i w rejonie łąckim, i w Polsce jest tak rozwinięta, że każdy coś dla siebie znajdzie. Grunt, żeby to było jabłko nieprzerośnięte i żeby było jędrne o odpowiednim turgorze, soczystości. Wtedy ono smakuje, bo jeśli mamy jabłko takie, które by było w złych warunkach przechowywane, czy w nieodpowiednim terminie zebrane, no to one wtedy są niesmaczne i rzeczywiście konsumenci mogą się do tego zrazić i sięgać po inne egzotyki, a nie korzystać z dobra narodowego, jakim jest jabłko polskie. Dobry sadownik to taki, który kocha ten swój sad, lubi w nim pracować. Wiadomo, że to pewne miłości się przekładają na finanse, ale dobry sadownik to taki, który odpowiednio te drzewa pielęgnuje. Dobry sadownik to jest ktoś, kto jest cierpliwy. Chociaż jak przyjdzie Tu jesteśmy w takim miejscu, gdzie sad jest w zastoisku mrozowym. I jak przyjdzie tak, że rok w rok przymrozki uszkodzą te zawiązki, no to tak człowiekowi ochota odchodzi. No, dlatego mi jest tutaj dzisiaj wesoło, bo patrzę, że te jabłka odrastają. Pomimo że niewielki przymrozek tu był, minus 3 stopnie było, ale to wszystko bierze się do życia. No i myślę, że ze szkolniakami będziemy tu w jesieni się edukować na temat spożywania jednego jabłka dziennie. Drodzy sadownicy, życzę Wam, żebyście mieli optymalne plony, bardzo dobre warunki przechowywania i możliwość godnego sprzedania tych owoców. A żeby to zrobić, to trzeba łączyć siły i trzeba wszystkim mówić, żeby strzelać do jednej bramki, czyli jak jedno jabłko dziennie każdy Polak. Drodzy konsumenci, bierzcie jedno jabłko dziennie. Od Lubelszczyzny po Wrocław, od Góralów po Kaszeby, przez Grójeckie. Każde jabłko, które zjecie, produkowane w tej polskiej ziemi, jest bardzo dobre i na pewno wyjdzie Wam na zdrowie. A teraz proszę, kolego, spróbuj, czy nie mówię rzeczywistej prawdy. To jest smak.